Siema wszystkim, tutaj Szakal. Dzisiaj chcę wam pokazać, co nowego dojdzie w wersji Minecrafta 1.2.7. Dobra, zacznijmy. Najpierw już przy tworzeniu świata w wersji więcej opcji dodali tak. Po pierwsze bonus chest, który jak damy włącz, dodaje nam dodatkowe skrzynie, które można znaleźć w dowolnej części świata Minecrafta. I dodali jeszcze włączenie komend. Tak, komendy. Można sobie włączać komendy, game moda, XP, coś tam, coś tam. Nie wiem, jeszcze nie patrzyłem. No ale dobra, dajmy. Stworzymy sobie nowy świat. Jeszcze chwilka. Nie no, tak długo nie będę czekał. Gazu, szybko. Czas saving. Czekajcie. No dobra, już weszło. No widzicie? Jest ta skrzynia. Jaka owca? Jest, dobra, wracając. Jest ta skrzynia, która miała być dodana, czyli bonus chest. W niej są takie rzeczy, jak widać. Może być coś innego, tylko musiałbym sprawdzić. No dobra, na razie takie coś. No i jeszcze komendy. Wciskamy nasz klawisz do komend i wpisujemy. No i mamy włączon, miałem tryb kreatywny, a teraz mam przetrwania. No i co jeszcze dodali? Pytacie się, czekajcie, włączę jeszcze raz. Polecę gdzieś. Chyba grafikę. Czekajcie, renderowanie jest zmniejszę. Dam sobie krótką. Od razu lepiej, tak 50 tysięcy razy. No i dobra, co dodali jeszcze? Z tych desek i płytek nic nie dodali, tylko inne nazwy. I dodali takie coś jak pamiętnik. Book and Quill. Nie wiem, jak to się kraftuje, bo jeszcze nie wyczaiłem. Ale bardzo mi się to podoba. Dobra, napiszemy sobie coś. Nie szakala, tylko nakręca.
Dobra, teraz możemy sobie gdzieś iść. Na się... Aha, na... Dada, dada, jestem sobie człowiek z Minecrafta. O, znalazłem sobie pamiętnik, przeczytam i jest nasze. No i tutaj mamy pełno stron, ile tylko chcemy. Dobra, nie będę klikał, nie chcę popsuć gry. No i tyle z nowej wersji Minecrafta 1.2.7. Jak wyczaję, jak to się kraftuje, to wam zrobię od razu filmik i wrzucę go na YouTube'a. Jeszcze może w tym tygodniu. Na razie, cześć!